Doping control is an essential part of anti-doping programs to promote and protect the integrity of sport and the health of athletes.
Kontrola dopingowa jest istotną częścią programów antydopingowych, promujących i chroniących czystość sportu i zdrowie sportowców.
Testing is carried out in accordance with the World Anti-Doping Code and a series of international standards.
Kontrole prowadzone są zgodnie ze Światowym Kodeksem Antydopingowym oraz międzynarodowymi standardami.
Hi, I am a doping control officer, also known as a D C O.
Witam, jestem kierownikiem kontroli dopingowej. Pełnię ważną rolę, chroniąc prawa sportowców podczas kontroli dopingowej, która składa się z pięciu etapów.
I play a major role in protecting your rights in the doping control process, which consists of five phases. Athlete selection,
Wybór sportowca do kontroli,
athlete notification,
powiadomienie sportowca,
sample collection, sample analysis, and results management.
pobranie próbki, analiza próbki i zarządzanie wynikami.
How can you be selected for testing?
W jaki sposób można wybrać sportowca do kontroli dopingowej?
Testing can be conducted in two situations: in competition and out of competition.
Kontrole dopingowe można przeprowadzać podczas zawodów i poza zawodami.
For in-competition testing, the selection may occur in a number of ways, including by random selection, based on finishing position, or by being targeted for a particular reason.
W przypadku kontroli dopingowej przeprowadzanej podczas zawodów wyboru zawodnika dokonuje się wyrywkowo, w zależności od zajętego miejsca lub z określonego powodu.
For out-of-competition testing, you may be tested anytime, anywhere, with no advance notice.
Poza zawodami kontrolę można przeprowadzać w dowolnym czasie, dowolnym miejscu, bez wcześniejszego powiadomienia.
If you have been identified in a registered testing pool, you will be required to provide whereabouts information.
Sportowcy, którzy zostali zakwalifikowani do grupy sportowców podlegających kontroli dopingowej, mają obowiązek poinformowania o swoim miejscu pobytu.
You may be tested at home, at your training location, or other relevant locations.
Kontrolę dopingową można przeprowadzić w domu sportowca, w bazie treningowej lub w innych miejscach.
How will you be notified?
W jaki sposób informuje się sportowca o kontroli dopingowej?
The notification process is the same for both in and out of competition testing.
Proces powiadamiania jest taki sam w przypadku kontroli podczas zawodów i poza zawodami.
If you are selected for testing, I will show you my D C O accreditation to demonstrate that I am authorized to conduct testing.
Sportowcom wybranym do kontroli dopingowej okazuję swoją legitymację poświadczającą moje prawo do przeprowadzenia kontroli. Wyjaśniam prawa i obowiązki sportowca podczas kontroli dopingowej i proszę go o podpisanie formularza.
I will also explain your rights and responsibilities in the doping control process and ask you to sign a form. Once you have been notified, you must report immediately to the doping control station.
Po otrzymaniu powiadomienia sportowiec ma obowiązek natychmiastowego zgłoszenia się w stacji kontroli dopingowej.
You may request a delay for a valid reason, such as you are taking part in a medal ceremony.
Sportowiec może prosić o zgodę na zgłoszenie się w późniejszym terminie z ważnego powodu, na przykład uczestnictwa w uroczystości rozdania medali, uczestnictwa w konferencji prasowej, konieczności uzyskania pomocy lekarskiej.
You must attend a press conference. You require medical treatment. Upon notification, a D C O or chaperone will stay at your side at all times until the testing process has been completed.
Po powiadomieniu kierownik kontroli dopingowej lub opiekun cały czas towarzyszą sportowcowi do czasu zakończenia kontroli.
What is the sample collection process?
Na czym polega proces pobierania próbki? Podczas pobierania próbki sportowcowi przysługują określone prawa, na przykład prawo do obecności przedstawiciela sportowca, ale sportowiec ma także określone obowiązki.
During this process, you also have specific rights, such as having a representative with you, as well as certain responsibilities.
Najpierw proszę sportowca o okazanie dowodu tożsamości ze zdjęciem w celu potwierdzenia tożsamości.
I will first ask you for a valid photo I D to confirm your identity. You will be asked to provide one or more urine samples and or blood samples.
Następnie sportowiec jest proszony o dostarczenie jednej lub kilku próbek moczu lub próbek krwi. Gdy sportowiec jest gotowy do oddania próbki moczu, próbkę oddaje się w obecności pracownika kontroli dopingowej tej samej płci, która towarzyszy sportowcowi do czasu oddania próbki, spełniającej wszystkie wymagania.
When you are ready to provide a urine sample, a doping control official of the same gender as you will witness the passing of the sample and will stay with you until you provide a sample that meets all requirements.
Następnie sportowiec proszony jest o wlanie próbki do butelek oznaczonych literami B i A, a następnie ich zamknięcie.
You will then be asked to divide the urine sample into B and A bottles and then seal them.
Podczas całego procesu sportowiec jest jedyną osobą używającą sprzętu do pobierania próbek, chyba że poprosi o pomoc.
Throughout the process, you will be the only one to handle the sample collection equipment, unless you require assistance.
Finally, you will be asked to review and sign the doping control form.
I na koniec sportowiec proszony jest o przejrzenie i podpisanie formularza kontroli dopingowej.
The samples and a copy of the form that does not disclose your identity will be sent to a WADA accredited laboratory, while the other copies will go to the relevant anti-doping organizations.
Próbki i kopia formularza z zachowaniem wymogów anonimowości wysyłane są do laboratorium akredytowanego przez Światową Agencję Antydopingową, a pozostałe kopie przekazywane są do właściwej organizacji antydopingowej. Jedną kopię formularza otrzymuje sportowiec.
A copy of the form will also be provided to you. How are the samples analyzed?
Jak próbki są analizowane?
Once your A sample arrives at the laboratory, it will be opened and analyzed.
Gdy próbka A dotrze do laboratorium, zostaje otwarta i poddana analizie.
The B sample will be securely stored.
Próbka B jest przechowywana w bezpiecznym miejscu.
Should the A sample reveal an adverse analytical finding, the B sample will be analyzed to confirm the result.
Jeśli analiza próbki A da wynik pozytywny, w celu potwierdzenia wyniku analizowana jest próbka B.
How are the results managed? The lab will report the results to the anti-doping organization responsible for results management.
Co dzieje się z wynikami? Laboratorium przekazuje wyniki kontroli dopingowej organizacji antydopingowej odpowiedzialnej za zarządzanie wynikami.
A copy will be sent to WADA to ensure the accountability of the process.
Kopia wyników jest wysyłana do Światowej Organizacji Antydopingowej jako potwierdzenie rzetelności kontroli.
In the event of an adverse analytical finding, your rights include requesting and attending the B sample analysis within set deadlines, a fair hearing, and the right to an appeal.
Jeśli wynik kontroli jest pozytywny, sportowiec ma prawo być obecny podczas analizy próbki B, którą trzeba przeprowadzić w określonym czasie.
As an essential deterrent, a standard doping control process across all countries helps protect the right of athletes to compete on a level playing field in the true spirit of sport.
Sportowiec ma też prawo do uczciwego przesłuchania oraz do odwołania. Podsumowanie. Stanowiąc istotny czynnik odstraszający, standardowa kontrola dopingowa, jednakowa we wszystkich krajach, pomaga chronić prawa sportowców do uczciwego współzawodnictwa w prawdziwym duchu sportu.